Parara, parara, para, para, para.
Pa, para, pa, parara, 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 para, pa, pa, para.
Para, jeszcze Polska.
Hej,
Nie zginęła, kiedy
Nie.
Kiedy my
my
Mam jajko.
żyjemy.
żyjemy.
O, shit!
I hej, cześć, siemaneczko, siemaneczki, z tej strony Szreku i witam was w kolejnym odcinku z Nigdy Przenigdy.
Wow!
tak ja porozwaliłam mapę.
A.
Co rozwalasz mapę?
Nie rozwalaj mi mapy. Czekaj, czekaj, dajcie mi miecz. Dajcie mi miecz!
Ej, mamy większy problem.
No.
Jaki? O nie.
<laughs> Nie, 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 nie.
No nie!
No więc każdy wie już, jak się w to gra. Było poprzedni odcinek, jeżeli nie oglądałeś, to wpadnij tutaj, o, masz linka do niego, o, w górnym.
Mogę szybko przypomnieć.
No, dawaj, szybko.
No to tak, jest 5 osób i każda z tych osób zadaje jedno pytanie serii nigdy przenigdy. I jeśli ktoś cokolwiek takiego robił, to przesuwa się o jedno pole do przodu. Najdziwniejsza osoba wygrywa.
Bedwarsy.
Jak ktoś robi uderzenia. O.
O!
No bo <laughs> mam i wnętrzności.
Brawo!
No to dziękuję za...
Haha, idę.
Daj, na razie, pa, pa! <laughs> Nie!
Nigdy przenigdy nie zrobiłem salta w powietrzu.
Nigdy w życiu nie piłam alkoholu.
No to już było, ale dobra.
O!
Oj, oj, oj.
Oj, oj, oj.
Oj, oj, oj. Oj, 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 oj.
Oj, oj, oj.
Patrzcie, jestem rybką!
Jestem martwy.
Nigdy przenigdy nic nie złamałem.
Czy złamanie i połamanie to to samo?
Tak.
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 Ale komuś połamanie?
<laughs> Nie, nie, nie.
Nie, nie, nie.
Nie.
Tobie.
A, dobra. <laughs>
A coś ty złamał?
Rękę, a komuś nogę.
Nie, nogi.
<laughs>
Nigdy przenigdy nie miałem wypadku tak poważnego, że wylądowałem w szpitalu.
O.
Przeleciałem przez autobus kiedyś i walnąłem w kratownik głową.
Co?
No. <laughs> I
Co?
Jezu, co?
wylądowałem na 3 dni w szpitalu i miałem prześwietlenie głowy.
Co?
Jezus.
<laughs> Się puściłem akurat jak hamował.
Już wiadomo, czy jesteś taki porąbany.
O.
<laughs>
A Rybka, tobie co się stało?
Ja miałam...
Wróciła się i wylądowała w szpitalu.
No ej, w sumie to prawda, bo się potknęłam o nogę koleżanki i coś mi się w żebrze, znaczy żebrze?
To prawda jest.
No w żebro się
Żebrz.
O, kurczak.
coś tam stało i musiałam jechać na prześwietlenie.
Żarło ci wyleciało.
Przy okazji miałam złamaną nogę
Co jest?
Zostaw go.
2 razy, no to...
Aha. Hej Kab, przepraszam, że przeszkadzam w odcinku, ale chciałem się tylko upewnić, że zostawiłeś, drogi widzu, łapkę w górę oraz że ten przycisk subskrybuj jest już szary. Chciałbym też podziękować moim wspierającym. Mam nadzieję, że odcinek się podoba i życzę miłego oglądania. To nigdy przenigdy nie kupowałem stanika.
Naprawdę, naprawdę, naprawdę.
<laughs> Męska solidarność. <laughs>
Co? Nigdy przenigdy. O <laughs> Nigdy przenigdy nie udawałem innej płci.
Ja, jeszcze co? Jak?
O, o.
To nie.
Płci innej.
Co?
Że udawać?
Tak.
Może udawać.
O, shit.
Na przykład się przebierasz za kogoś.
Więc tak, przedstawienie w szkole, tak.
W Halloween pomalowali mnie szminką, pomalowali mnie makijażem, miałem perukę.
Mam to zdjęcie, widziałem.
No tak, to filmik był nawet. No.
Kuba, ty czemu byłeś kobietą?
Ja, bo było nocowanie i tak.
<laughs>
Nigdy w życiu nie uczestniczyłam w wypadku samochodowym.
Ja prawie.
O, o.
Jak to się stało?
Widać, to jest najdalej.
Jechaliśmy rondem i wjechał nam w bok.
A.
Ja na skrzyżowaniu jakiś debil nie widział świateł, <laughs> chyba po prostu jechał do przodu.
To na pewno, to twoja...
O nie.
A jeszcze stuknąłem samochód dziadka w Vivi.
Kozak.
Oj.
Ojej,
Oj.
<laughs>
ojej.
Samochodem mojego taty wjechał samochód mojego dziadka.
Kozak!
Wombo combo!
Nigdy przenigdy nie skoczyłem z okna. No i ja skoczyłem.
Co? Co?
A, z balkonu się liczy, w sensie, że
Skoczyłaś z okna?
Skoczyłam.
Nie wiem, nie pamiętam.
z pierwszego piętra? Ale A, dobra.
Tak, też.
To
Skoczyłaś z okna?
Nie wiem, chyba nie.
na domku wakacji.
<laughs>
Ja skoczyłam.
Z okna? Nie, ja nie skakałem chyba z okna.
Ja też jest taka, jesteście dziwni, okej?
<laughs> Ja skakałam.
No, widać, to jest najdziwniejsze.
Ale patrzcie, mówiłam, że Stanley będzie pierwszy, że pierwszy tam dojdzie.
<laughs>
Nigdy przenigdy nie powiedziałem, że jestem zajęty, tylko dlatego, że nie chciałam się z kimś rozmawiać albo grać.
Weź, to było tyle razy.
No.
Ja ostatnio coś takiego zrobiłam. Znaczy wczoraj w sumie.
Ja nie liczę tego. <laughs> Wczoraj.
<laughs> Nigdy przenigdy nie ukradłem czegoś ze sklepu.
Ona ma 9.
Jezu.
Po...
O! Co wy? Co jest?
<laughs>
Ja z kolegą po szkole zawsze pod kasą przerzucałem lizaki, on to łapał i uciekaliśmy.
<laughs>
A to nieważne. Miałem później przypał z ochroniarzem mnie gonił w galerii.
O.
No.
Na szczęście wtedy jeszcze chodziłem na WF i potrafiłem uciekać, a teraz bym nie uciekł.
Ja przez przypadek, w sensie wsadziłem, bo miałem kupić, ale wsadziłem do kieszeni i wyszedłem i zapomniałem zapłacić.
Też tak miałem.
O nie.
<laughs>
Nigdy przenigdy nie zgubiłem się w metrze.
Trochę, bo to daleko.
Aha.
Ja zgubiłem.
W metrze? Ja nigdy nie byłam w metrze.
Metrz. To
Aha.
Nie zgubiłem
Aha.
nawiązanie takie
się.
Ja się zgubiłem.
jedno. <laughs>
Aha, okej.
Ja się zgubiłem i to nie raz.
Ja też.
Ten, co jest na ostatnim w ogóle, patrzcie.
Pozdro.
Warszawa jest bardzo skomplikowana.
Plus, tak. Okej, nigdy przenigdy nie wpisywałam randomowego numeru telefonu i nie dzwoniłam na niego i nie żartowałam sobie z odbiorcy.
<laughs> Ale poważnie powiedziała.
Ryba.
Jestem najbardziej normalny.
Ach, czasy gimnazjum.
Tak,
<laughs>
Ach, te gimnazjum.
Ach, te gimnazjum.
Nigdy przenigdy nie byłem ścigany przez psa. <laughs>
Co?
Kurde.
<laughs>
To był mój najszybszy bieg w życiu, okej?
Ale ja przez dwa typy psów.
Ale jak przez psa? Że pies cię gonił?
Ja przez dwa typy psów, tak. Ja byłem na
Mhm.
Co?
plaży i on był odwiązany i uciekałem po szyszkach gołymi stopami.
Ej, nie. Ja pamiętam, tak się
O Boże.
To bolało tak bardzo.
przestraszyłem wtedy.
Nigdy w życiu, brat mi powiedział, że nigdy w życiu nie widział, że tak szybko biegłem.
Ja właśnie tak samo. Mój najszybszy bieg to był przed jakimś małym pieskiem, który zaczął krzyczeć i ja nawet nie wiem, czy on mnie gonił też, ja po prostu zaczęłam wiać.
Tak, tak. Ja uciekałem przed psem. Ja też. A ja czułem, jak mi drapał nogi, dosłownie mnie gonił.
Ja nie patrzyłam do tyłu nawet, ja
Ja nie, ale ja czułem go na nogach moich.
To nigdy przenigdy nie puściłem cichacza na spotkaniu ekipowym.
Pamiętam.
nie byłam na
Też nie byłem, spokojnie, też nie byłem.
No.
No.
O, Vivi, jesteś... O.
Nigdy przenigdy nie mieszkałem większość swojego życia w Polsce.
Ale skam.
A, no to... Mieszkam tu już 15 rok zaraz.
A ja półtora dopiero.
Mało.
Stasiek!
Nigdy przenigdy bawiłem się lalkami.
Czym?
Czym?
Lalkami.
Lalka.
Lalkami. No, czym się?
Ale jakimi lalkami?
Po prostu lalkami
<laughs>
Barbie, lalkami Barbie.
Barbie albo ogólnie.
<laughs> Co?
Ogólnie jest.
Bawiłam się kucykami.
Przepraszam, co? Ale ludzie ci wypominali Nie, czekaj, czekaj.
Jakimikolwiek lalkami.
W ostatnim odcinku, że co? Vivi mówi takie co? Takie, czy flirtowaliśmy? Co nie? Podczas związku to ty też wskoczyłaś do przodu.
Tak, skoczyłam do przodu, bo nie byłam wtedy w związku z tobą, tylko z kimś innym.
Vivi ze mną flirtuje.
A skąd ja miałem to wiedzieć, co?
O.
Mówię zapytać, widzisz?
Filtruje też.
A, widzisz? A widzowie to wyłapali, żeby ty jesteś na mnie zła.
No i dobrze, a ty to co?
No Jezu, zaczyna się.
Widzicie dramę?
O!
Odpalaj, odpalaj.
A to ja może po prostu <laughs>
<laughs>
Nigdy nie mieszkałam w innym mieście ani wsi niż w stolicy Polski. No i do przodu, no, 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 no.
No, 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 no.
Naprawdę?
A, że a.
No do przodu, no, jak się bawicie, to do przodu.
<laughs>
Ty też do przodu, Stanley.
Czekaj, co? Ale ja mieszkam w stolicy.
Polski?
Tak.
No i nie przychodzisz, gratulacje. Ale Vivi do przodu.
A.
Ja mieszkam...
Znaczy, to nie jest stolica.
Stara polska stolica, nie powiedziała którego roku.
Gniezno.
<laughs> Gniezno.
<laughs> Tam mieszkasz.
<laughs> Tak, dokładnie.
O.
Czekaj, bo się za... Ryba! Halo!
Ryba!
Nie, no płynie!
<laughs> Ona płynie.
Nie, nie!
Co jest kur...
<laughs> Latająca ryba!
Co jest?
Nie!
Chyba?
Kuba.
Nigdy przenigdy nie jadłem karmy psa.
Mniam, prosto z miski jadłam z psem karmę.
Nie.
Ale ona jest dobra.
<laughs> Co?
Razem z psem z jednej miski jadłam karmę.
Ale ona dobra jest.
A ja się z tobą całowałem.
<laughs>
To ja coś pod ciebie, bo chciałabym coś zobaczyć. W takim razie nigdy nie podrywałem kogoś, będąc w innym związku.
<laughs>
Więc! A! Wyjaśnień.
Tak, Stanley, to już czas.
Tak, noż.
Stanley?
Difficulty peaceful, brother!
Stanley? Nie udało ci się.
Nie don't have permissions? Ja ci dam permission.
<laughs> Nie.
Dobra, to będzie wypikane na odcinku.
<laughs>
Nigdy przenigdy nie całowałem się z płcią przeciwną.
A z przeci... Co?
No, że chłopak z chłopakiem na przykład.
A to nie.
Jest płcią przeciwną.
To jest tą samą płcią.
W sensie, że tą samą, w sensie, że wiecie o co.
No, no to z tą samą, no to nie.
To dobrze, że dorobiłam sobie...
Vivi, hop do przodu, Vivi.
<laughs>
<laughs>
Ja nie chcę się tłumaczyć z tego.
Ja wiem, ja wiem.
Ja też nie chcę.
<laughs> Cicho. Nie, co? Stanley?
<laughs> Ja też nie chcę się tłumaczyć.
<laughs> Co? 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 <laughs>
To była
Ja chcę się dowiedzieć więcej, Stanley.
niefortunna sytuacja na korytarzu szkolnym, okej? Tak, tak.
No, na szkolnym.
Co?
<laughs>
Z kolegą wpadliśmy na się.
No, Werka, to może dalej ty. <laughs> No, Rybka, następne pytanie.
No już się.
Nigdy w życiu, gdy byłam mała, nie pomyliłam mamy albo taty z inną osobą i nie podeszłam do niej w sklepie.
Weź, ja kiedyś się aż tak zgubiłem prawie.
Ja babcię pomyliłam, ja całe miasto krzyczałam babcia!
Ja ciągle szukałem taty.
<laughs>
<laughs> O Boże.
To przykre.
Nigdy przenigdy nie połknąłem zęba.
Co?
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 Stanley.
Ja tego nie zrobiłam, wytyfy. Nigdy przenigdy nie zjadłbym robaków dla pieniędzy.
Oczywiście, że tak, lol, pieniądze.
Jezu, nienawidzę was. Możecie przestać.
Ja bym to zrobiła.
<laughs> Ja bym to zrobił.
Też, +1.
Jako taki odcinek u Freeza 1000 zł za zjedzenie robaka?
Ja bym zjadł.
Ja też.
Ja też bym jadła. Nigdy przenigdy nie biłem się w szkole.
Jakby
O.
O, ho.
<laughs>
To ma związek z złamaną ręką i nogą kolegi.
z złamaną ręką i dwoma złamanymi nogami.
<laughs> Sadgę.
Nie lubiłem tego typa. Denerwował mnie.
Oj, oj, biłam się z przyjaciółką.
Oj, mnie też. Nie moja
O.
Mogę
wina, że później wyleciał za barierkę.
Ale to ja nie w szkole.
opowiedzieć o tym.
Myśmy się najpierw...
Byłam ostrożna i nie robiłam tego w szkole.
Czemu my jesteśmy tak daleko?
Dościu dostał ode mnie z tyłu głowy kilogramową książką.
Ja go przerzuciłem przez barierkę.
O.
Na schody.
<laughs>
<laughs> To ja z moją przyjaciółką biłyśmy się za samochodem, bo przypadkiem wrzuciłam jej czapkę do kałuży.
Niższe.
<laughs>
No tak.
Przypadkowo.
<laughs> Zagarażałam.
Było to w trzeciej podstawówce.
Przypadkowo.
Przypadkowo. Difficulty normal, OP Stanley.
Widać, to jest najnormalniejszy.
No, ja wam chciałbym wam bardzo serdecznie podziękować za oglądanie. Dzisiaj ze mną była Vivi.
O, mogę ja też? Mogę ja też?
No.
Bo ja bym chciała podziękować
No, szybko, szybko, szybko!
Szybko.
moim widzom z Instagrama za podsyłanie pytań. Jesteście super, kocham was!
Też podziękuj, też mi podziękuj, też mnie proszę.
Kochamy was.
Ale ostra walka, kto wygra?
Ła. O, oj.
Zobaczycie w następnym odcinku.
Czemu one stoją w miejscu?
<laughs> Nie mam pojęcia.
Bo się wstydzą.
Bo nie mają kryształów.
No więc dziękuję wam za oglądanie. Jestem Szreku i się widzimy na następnym odcinku. Cześć, cześć, pa, pa!
Pa, pa!
Pa, pa.
Pa!